Kolejny dzień rozpoczynam od napełniania wody. Mam świeżutką, zobaczcie, taką mega zimną z ujęcia tutaj szwedzkiego. Także ta woda jest idealna, można normalnie pić z kranu. Nie ma żadnego chloru, niczego, także napełnię zbiornik i ruszam w trasę, ale was serdecznie zapraszam do oglądania kolejnego vloga z życia. No i dobry trening z rana miałem, bo jeżeli chodzi o to wejście tutaj u Agnieszki Michała, to zobaczcie, te schody, szczególnie tam przy samym domku, są naprawdę strome. A teraz chodźcie ze mną, pokażę wam przepiękną saunę, którą zrobili Szwedzi. Drzwi, jak widzicie, pancerne, fajne. Podłoga betonowa. Macie deseczki, tak żeby wygodnie się chodziło. Ławki tutaj dwa poziomy, tam taka pomiędzy. Mamy płytę ognioodporną. Piec oczywiście opalany drewnem, co by był klimat. Harvey. I tutaj mamy drewno, typowy świerk. Tu widzicie, żywica wychodzi. I Szwedzi właśnie używają. Jest klimat, jest od razu zapach fajny. O, tutaj przy ćwierćwałkach, jak fajnie powychodziła. Klimat takiej sauny jest ekstra. Totalnie inna sprawa niż w innego typu takich, wiecie, gdzie macie drewno abici czy tego typu. Tutaj mamy wentylację oczywiście grawitacyjną. Tam mamy wlot powietrza, tutaj wylot. Szyba, co ciekawe, zwykła szyba, nie żadna hartowana, wzmacniana i nie pękła, ale takiej się nie stosuje. I fajny, klimatyczny termometr. A to chciałem wam pokazać, jestem mega dumny, bo po ostatnim spotkaniu chłopaki również zarazili się detektoryzmem i pierwszy Simplex Lite wleciał w ich ręce, także mam nadzieję, że będą niesamowite skarby. Trochę zmokłem, byłem na zakupach w Lidlu. Mamy kolejny dzień i dzisiaj bardzo fajna informacja z rana. Wczoraj napisałem do gościa, który sprzedaje dębowy stół, bo mówię, jak powiedziało się A, trzeba powiedzieć B. Chcę w zimę zrobić przebudowę swojego campervana, zrobić przemeblowanie, troszeczkę inaczej tutaj rzeczy poustawiać i wspominałem wam, że będę chciał zbudować nową kuchnię. I zastanawiałem się nad blatem. Tu miałem 3 cm blat z sosny, a zawsze chciałem dębowy, no bo dąb to dąb po prostu, na 100 lat. I tutaj 3 cm był bardzo ciężki, ważył ponad 10 kg, dlatego go frezowałem i w ogóle. A potrzebuję takiego cienkiego i tutaj ma chyba centymetr albo półtorej. Cieniutki, dębowy, przepiękny blat będzie ze stołu, także udało się wyhaczyć w super cenie, bo normalnie kosztował 500 koron, potem go się przecenił za 400, a napisałem, że dam 300 i dzisiaj odbiorę, a 300 koron to jest 114 zł. Jak za dębowy stół? Dobrze, ruszyłem w trasę po ten stół. 10 km mam zaledwie, także niedaleko, ale jest... A w ogóle nie w tą stronę jadę. Jest tak, powiem wam, tak gorąco, że to się w pale nie mieści.
Jest po prostu taka żarówa. A gdzie mam jechać? Tutaj? Chyba tutaj, dobra. Tu fajnie, nie muszę się przejmować w Szwecji, bo nie ma to tak, że policja kontroluje, jest to tak rzadkie, że głowa mała. No a też widzicie, jest tyle ludzi, <laughs> że po prostu, no jest komfort tutaj, co wam będę mówił. Mam 260 metrów, w takim domku jakimś będzie odbiór stołu. No, nie mogę się doczekać. Stół odebrany. To jak wygląda to głowa mała, zaraz wam pokażę, ale muszę znaleźć jakąś miejscówkę na spokojnie. Dojechałem na taki duży parking, zaraz wam pokażę stół i zatankowałem po drodze za 1000 koron i tutaj chciałem wam powiedzieć, jakbyście byli w Szwecji, jak to się odbywa. Tutaj na drugiej karteczce mam kod QR i normalnie w większości stacji, dobra, silnik mogę wyłączyć. W większości stacji macie płatność tylko i wyłącznie kartą i na niektórych można i tylko i wyłącznie, gdzie jest obsługa, czyli nie takie malutkie, gdzie macie tylko dystrybutor i automat na kartę. Na takich nie zapłacicie gotówką, ale na większych ja zazwyczaj na Shellu zawsze jest tam obsługa, jest normalny punkt, taki wiecie, i hot dogi i te sprawy, tak jak na normalna duża stacja. Nie taka samoobsługowa. I na takiej stacji podchodzicie do gościa przy kasie i mówicie, że chcecie zapłacić gotówką. Musicie wiedzieć, jaką kwotę, płacicie tą kwotę i dostajecie tą kartkę z kodem QR. Podchodzicie do automatu, skanujecie ten kod, wybieracie rodzaj dystrybutora, w sensie numer 4, 5, 6, tak i tak dalej, i tak dalej. I po naciśnięciu numeru dystrybutora już możecie tankować. Tak to się odbywa, także jak będziecie w Szwecji i macie gotówkę i nie chcecie płacić kartą, to już wiecie, jak to się odbywa. A teraz zaczniemy od nóg. Nóg, nóg, nóg. To są takie oto dębowe nogi. Stan, jaki widzicie, takiej nogi jest po prostu ultra satysfakcjonujący. Jest to, no w bardzo dobrym stanie są te nogi, także nogi fajnie, no ale ja nie wykorzystam stołu jako stół, tylko jako blat w kuchni. I już wyciągam cały stół, zaraz go wam pokażę w pełnej okazałości. No i patrzcie na to. Dębowy, 100 lat wytrzyma, cieniutki, dokładnie taki, jaki chciałem. Będzie go trzeba oczywiście przeszlifować i zabezpieczyć jakimś olejem. I teraz tak patrzę, czy ja dam radę Bo to jest sklejone chyba, bo najchętniej bym po prostu te boki wszystkie pozdejmował i położył sobie pod materacami. I wtedy byłoby to komfortowe w transporcie, no bo teraz jest no trochę upierdliwe, ale no mega, tak się cieszę. No dębowy stół za 114 zł to jest jakiś hit. No ale dobra, odkręcam i zobaczę, czy to może, tak mi się wydaje, łatwo to wszystko odejdzie. Jak widzicie, wszystko elegancko udało się poodkręcać, bez najmniejszego problemu. Jest w ogóle wkręty. Nie wiem, ile ten stół ma lat, ale wkręty wyglądają jak nówki. To mnie ciekawi, po co to było? Takie elementy też je oczywiście odkręcam, żeby mieć całkowicie płaską powierzchnię. No i zaraz pod materacę wskakuję. Ok, wszystko podkręcane i posłuchajcie. To jest strona oczywiście nie ta właściwa. Tu jest właściwa. Stół prosty jak struna. I co? No i jest blacik, będzie w kamperwanie po prostu. No nie mogę się już doczekać, nie mogę się doczekać, ale to dopiero w zimę. A jeśli chodzi o wielkość tego blatu, no to zobaczcie, ile mam tutaj zapasu. Ten blat będzie... To w ogóle mi nie przeszkadza w otwieraniu drzwi, no ale będzie mniej więcej dotąd, tak jak ta szafka. I tutaj będzie się kończył, tu będzie ściana prysznicowa. I coś takiego będzie. Zamiast tego, no to nie dość, że wagowo, nie wiem. Nie wiem, ile to wagowo wyjdzie. Tutaj też się zastanawiam, w jaki sposób zrobić tą szafkę, bo mógłbym zrobić blat kuchenny taki wysuwany jak tutaj. Jak tutaj mam. To przemyślenia będą w zimę, ale no grunt, że już jest. I czy mi się to podoba, czy nie, muszę trochę pracy tu wykonać i po prostu wziąć na te deski położyć ten stół. O, patrzcie, jak przepięknie wlazł. Kotek do mnie przyszedł. Cześć. Mały jesteś, jesteś cwany, jesteś kotem. Pamiętaj o tym. No. Tak, jesteś kurde kotem. Jest ci całkiem spoko w tym życiu, co? Kocie? <laughs> Dzisiaj na obiad będą kurczaki, pieprz, sól i oregano. Mało przypraw, ale wystarczy. I teraz tak, nie chciało mi się na dwa razy, także po prostu je przekładam miejscami. Niech się tam 40 minut podsmażają. I połowę na dzisiaj 5 sztuk, a połowę na jutro.
Względu iż hamulce tu były robione.
Wcinam kurczaki, smacznego.
Są nowe sprężyny, nowe szczęki, no wszystko, wszystko jest zupełnie nowe.
Artura oglądam. Ekstra sobie zrobił Suzuki Jimny.
Cylinderek też był nowy.
I co? Bardzo dobre te kurczaki, ale chyba 4 zjem dzisiaj, a jutro 6. Teraz mam chwilę na porządki w busie i rozkręciłem perlator. Powiem wam, że zero zanieczyszczeń. Zero zanieczyszczeń, ponad 300 dni van life'u, także bardzo, bardzo dobrze się sprawuje. Jak i sam kran wyginany już kilkaset razy, nic się z nim nie dzieje, także zainwestowałem dobre pieniążki właśnie w ten sprzęt. W sensie dobre pieniążki. Dobrze zainwestowane pieniądze w ten sprzęt. Słuchajcie, nie chcę zapeszyć, ale jutro możliwe, że uda mi się kolejny stół dębowy ogarnąć. Jestem po rozmowie z pewną panią i może się okazać, że dostanę kolejny stół dębowy w świetnej cenie, ale żeby nie zapeszać, jutro włączę kamerę. No dobra, trzeba zjeść te wczorajsze 6 kurczaków. Mało pieczywa wziąłem, bo no myślę, że się najem tak, że nie będę się mógł ruszać, ale no już trudno, trzeba zjeść, żeby się nie popsuło. Mamy kolejny dzień. No, spędziłem przy takiej szutrowej drodze. Tutaj parking i natur rezerwat. I tutaj sobie zrobiłem krótki spacer. I co? I teraz jadę do sklepu UB kupić Trocadero. A dlaczego kupić Trocadero? Ano po to, że muszę rozmienić 500 koron, bo prawdopodobnie dzisiaj jadę odebrać stół dębowy kolejny. No tak się zastanawiam, czy przyjadę tutaj, czy nie przyjadę. Ale wydaje się chyba wysoko. Dobra. Jadę, ale zawsze jest to stresujące, bo to jak nie ma napisanej wysokości. Do Jönköping mam 24 km. Trasa 40. Bardzo, bardzo dobra nawierzchnia. Jest to, no, w porządku droga, co tu dużo dodać. No i mamy sklep UB w miejscowości Jönköping. No dobrze, wziąłem zgrzeweczkę, kasa rozmieniona i już jest na stół. I teraz oczekuję od Samiry Ahmed na wiadomość, bo niby jej teraz nie ma w domu, ale jest jej brat. I zobaczymy, jak to się potoczy.
Pierwszy stół bez problemu dogadałem, drugi, no trochę już czekam parę minut na tą wiadomość, ale mam nadzieję, że będzie ok, a jak nie, to jadę dalej, tam się, wiecie, tak jak w Polsce. Czasami się dogadujecie, jak gość pisze pół godziny przed waszym przyjazdem, że jednak komu innemu <laughs> sprzedał. No i dobra, jedzie gościu, który pomógł mi tutaj ogarnąć wszystko. Otworzy mi tutaj bramę. Ok, great. And this side? Yeah. Wszystko się udało. Stół jest no zajebisty, co wam będę dużo mówił. Jest po prostu perfekcyjny, ogromny, dębowy stół, bardzo ciężki. Będę musiał bardzo dużo śrubek odkręcić, żeby go położyć na łóżku, ale udało się, także jest super. I teraz jadę na jakiś parking, taki większy troszeczkę, żeby na spokojnie porozkręcać te drzwi. Dobra, wpisałem pierwsze lepsze kąpielisko, bo wiadomo, że to zawsze jest spory parking przy każdym kąpielisku i już wam pokazuję te nie drzwi, <laughs> tylko stół. Tadam! Ależ to jest bydle wielkie. Tutaj fajnie jest pokazane, jak wysokiego mam kamperwana. Zobaczcie. Tyle przestrzeni, drzwi, kurde, stół ma 180 cm. Także jak widzicie tutaj w najwyższym punkcie i widać dokładnie, o, tak fajnie widać, zobaczcie tutaj przerwę, a tutaj, gdzie prawie palca nie wcisnę, ten łuk widać bardzo, bardzo fajnie. No i co, stół, o, tu muszę delikatnie, no jest to, tak naprawdę wystarczy przeszlifować, polakierować i jest mebel na całe życie. Jeżeli chodzi o nogi od stołu, jak widzicie, no waży to jeden taki klocek spokojnie z 3 kg, także bardzo, bardzo porządny kawał drewna. Dodatkowo tutaj są takie wsporniki do łączenia, też wszystko tutaj jest wykonane z dębu. I tu jeszcze konstrukcja, jak wygląda z tej perspektywy. Tu właśnie są nogi, tutaj skręcane. Kurde, co mi się tam włącza? Nie, takie poprzeczki tutaj też wzmacniane. Także porobię sobie teraz zdjęcia, no żeby później wiedzieć, jak będę w Polsce, jak ten stół złożyć, bo z tego nie będę robił blatu w kamperwanie, na blat już mam. To będzie, no zastanowię się, co z tym zrobić, ale tego, no to jest do końca życia taki mebel. Ale ponieważ zajmie mi to jeszcze sporo czasu, to najpierw Trocadero No i zajmie mi większość łóżka. Będę musiał znowu ściągać materace. Jest tym dużo zachodu, jak jestem za granicą i mam takiego mebla w swoim kamperwanie, wiecie, po prostu włożyć, ale no kurde, warto, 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 warto. Narzędzia demontażowe przygotowane i pierwsza rzecz to też zszywki, to nie jest to do niczego potrzebne, także od razu powyciągamy. Opa, jeszcze gdzieś jeszcze tutaj jest jedna. Opa. Tyle, tyle. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie w skali przyjemności od 1 do 10 to jest po prostu 10, że nie dość, że kupujecie tak okazyjny mebel, to dodatkowo w takim stanie i po prostu no czysta przyjemność z rozkręcania. Tego typu rzeczy możecie też mi napisać, bo ja nie mam pojęcia, po co to było tutaj i tak samo tu trochę skręciłem, tu takie coś, wiecie, po co to? Nie wiem. Nie wiem, szczerze wam powiem, że nie wiem i chciałbym, żebyście mi napisali w sekcji komentarzy, może mam kogoś, kto zna się na meblach. Tu chcę wam pokazać system mocowania tej belki poprzecznej, bo bardzo fajnie jest przemyślane. Mamy takie drewienka, które wchodzą tak do połowy tego elementu drewnianego i te dwa trzymają ten element z góry, ten z dołu i tak jest to zrobione, że jak śruba skręca, to dociska ten element do tej części stołu. I w momencie, jak tutaj odkręciłem jeden, to <laughs> belka wychodzi. Super. Dobra. Jakoś się ze wszystkim uporałem. Tutaj muszę zobaczyć, czy gdzieś znajdę, może ChatGPT, jak na tej podstawie zbadać datę produkcji. Tak wygląda rozłożone. Mamy cztery nogi, dwa dłuższe elementy i tyle. No zobaczcie, jak to fajnie było przemyślane. Każdy taki element ekstra. Ekstra, wszystko jest w stanie bardzo, bardzo dobrym. No i każdy taki element waży. Jest to kawał porządnego stołu. Dlatego warto się tak bawić, bo jest to mebel na całe życie i mówię, jak mam okazję <laughs> za niecałą stówę, to w ogóle się w pale nie mieści. W Polsce za taki stół prawdopodobnie bym dostał no minimum, takie najniższe to chyba 500 zł.
Ale możecie napisać w sekcji komentarzy, jak myślicie, ile taki stół dębowy jest warty. 90 cm szeroki, 1,80 m długi i nogi mają 90 cm, czyli 90 cm wysokości. No i teraz to wszystko muszę <laughs> gdzieś umieścić. Muszę zdjąć materacę. Tu na razie sobie odkładam do prysznica. No, mówię, jest z tym zachodu, ale warto. Odkurzacz przygotowany, bo to na bieżąco też odkurzam. No i co? Dajcie mi 20 minut i będzie zrobione wszystko. Kombinacje alpejskie, mimo że 180 na 90, to przez tą szafkę nie jestem w stanie go <laughs> włożyć w poprzek. Tego nie przewidziałem, także no będę musiał te 2 tygodnie w Szwecji jakoś się pomęczyć. I no i teraz pytanie, w jaki sposób go zrobić komfortowo? Czy to, żebym miał blat do jedzenia normalnie, czy dać go jakoś pod kątem? Trzeba będzie przemyśleć temat. Dobra, jadę stąd gdzieś popływać, bo się namęczyłem z tym stołem. I no i co, i mam blat do spożywania posiłków na stojąco. I nie wiem, czy będę spożywał w busie, czy po prostu na zewnątrz na jakichś ławeczkach. No grunt, że jakoś to się udało zmieścić. Teraz lecę na zakupy i jutro prawdopodobnie uda mi się dogadać zakup 4 obciążeń ogumowanych o wadze każdego talerza 10 kg, czyli łącznie 40 kg obciążenia za 27 zł. Właśnie wracam ze sklepu o nazwie Kup. Zrobiłem jakieś zakupy, bo w ogóle zapomniałem coś kupić do jedzenia i rozmieniłem kasę, żeby na jutro mieć na te obciążenia. I zapytacie pewnie, po co mi to? Słuchajcie, ja od kilku lat, jak jeżdżę do Szwecji, to kupuję różne rzeczy, a mając w tym roku to auto, to postanowiłem, że po pierwsze stoły dębowe w każdej ilości, ile mi się zmieści, po prostu przywiozę do Polski. I obciążenia to, co jest po prostu na siłownię, no bo tutaj zapłacę 27 zł za 4 talerze po 10 kg, to tam 7 chyba z hakiem, czy niecałe 7 zł sztuka kosztowała, gdzie w Polsce w sklepie taki ogumowany, nie wiem, 50-60 kosztuje, a za 30 sprzedajecie w ciągu sekundy. I to są rzeczy, które coraz są droższe, także jak jest gdzie trzymać, to kupuję, zostawiam, zapominam i za 10 lat, jak będzie potrzeba kasa, to pyk i jest. Ale mam fajne miejsce na vanlife. Tutaj jest taki duży parking. Podjechałem na sam koniec i widoczek przez to moje małe okienko będę miał na las. A dzisiaj na kolację kupiłem takie kurczaki. Oby były dobre. Blat jest ok. Taki blacik <laughs> może być. No i już zaraz będą dobre. <laughs> Zmieniłem ustawienie tego stołu. Tak przynajmniej mogę usiąść i mam blat roboczy. Gorszy za to dostęp do zlewu. W tym odcinku to już praktycznie będzie wszystko. A teraz to się odbywa tak. Podłączam laptopa, włączam przetwornicę. Gdy widzę przetwornicę, to kwicę. Dobra. I odpalam sobie laptopa, przesyłam pliki i dopiero sobie potem na telefon. Także jest trochę z tym zachodu. Dobra, widzowie, nie przedłużam. Tyle w tym odcinku. Taki miszmasz na szwedzkiej ziemi. Widzowie, wszystkiego dobrego. A jak się podobał odcinek, wiecie co robić. Cześć!